Nad ranem w okolicach godziny ósmej dos-, doszło do wysokoenergetycznego wstrząsu rzędu osiem razy dziesięć do siódmej dżula. Wstrząs ten y, najprawdopodobniej spowodował pewne skutki w wyrobiskach podziemnych, w wyrobiskach, w których zatrudnionych było około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu osób. Y, większość z tej załogi w tej chwili opuściła miejsce zagrożone, została wyprowadzona lub ewakuowali się samodzielnie. W tej chwili jeszcze część pracowników jest poszukiwana przez ratowników.
Ile tych pracowników jest poszukiwanych? Czy...
Nie chcę w tej chwili podawać dokładnej cyfry, ponieważ nie zostało to jeszcze dokładnie zinwentaryzowane. Ci pracownicy nie zostali jeszcze dokładnie rozliczeni. Może służby prasowe Polskiej Grupy Górniczej, do której należy kopalnia. Natomiast działania w tej chwili sztabu akcji głównie są ukierunkowane na ocenę stanu zagrożenia, przede wszystkim zagrożenia tąpaniami i pożarowego, a to po to, żeby też na bieżąco oceniać, czy ratownicy w miarę, jeżeli można to tak powiedzieć, w miarę w bezpiecznych warunkach pracują w celu poszukiwania zaginionych.
Jak duże zagrożenie jest według waszej wiedzy w tej chwili tam na dole? To znaczy, czy jest kontakt z tymi osobami przede wszystkim?
Z osobami poszukiwanymi w tej chwili nie ma kontaktu, przy czym, tak jak mówię, ze względu na jeszcze nie do końca sporządzone rozliczenie, nie chcę podawać dokładnej ilości, o ilu możemy mówić w tej chwili, że są poszukiwani. To jest wszystko w tej chwili w fazie no, rozliczania.
Jakie działania, bo o stan zdrowia to pewnie będziemy także w szpitalu u źródła wypytywać, ale te osoby, które już na powierzchni, w jakim stanie zdrowia, czy, czy...
Proszę zapytać o to służby prasowe Polskiej Grupy, ewentualnie lekarzy. No to nie do nas.
Ten wstrząs sam w sobie, jakby pan jeszcze scharakteryzował tak opinią eksperta, na ile sam w sobie wstrząs może być groźny, no wszystko co dzieje się tak nisko w rejesie.
Ten, ten wstrząs to jest zjawisko sejsmiczne. Mo-, można go przyrównać do takich samych zjawisk, które powodują trzęsienia ziemi. Akurat ta energia tego wstrząsu, można y, mówić, że to jest takiej średniej wielkości, może blisko średniej wielkości trzęsienie ziemi.
Natomiast no, tąpnięcie to jest coś, co może w jego efektu, w jego efekcie powstać, tak?
Tąpnięcie w, w, tąpnięcie w nomenklaturze górniczej oznacza to, że dochodzi do wstrząsu, który niszczy infrastrukturę podziemnych wyrobisk.
Tego jeszcze państwo nie wiedzą, czy tam zostało coś zniszczone.
W tej chwili trudno to powiedzieć. Działania ratownicze ukierunkowane są na to, żeby poszukiwać zaginionych.
A czy wiadomo, jeszcze pana dopytam, jak duży obszar mają ratownicy w tej chwili do przeczesania, gdzie w tym momencie się znajdują, bo to pewnie
Mówimy, to co muszą ratownicy sprawdzić, to możemy mówić o setkach metrów.
setki metrów. Czy najbliższe informacje, bo ci ratownicy się też zmieniają, to nie jest tak, że to jedna, jeden zastęp pracuje, tylko to zazwyczaj Jest kolejny zastęp, który gdzieś jest w odwodzie, który zmienia ten pierwszy. Jak to w tej chwili wygląda?
Są, są zastępy z Centralnej Stacji Ratownictwa Górniczego, są z Okręgowej w Wodzisławiu, są zastępy własne kopalni i kopalń sąsiednich, także no siły ratownicze, można powiedzieć, są, są duże i, i, i chyba adekwatne do tego, co się w tej chwili dzieje.
Panie dyrektorze, jeszcze raz zapytam, ale to jest sprawa najbardziej ważna, to znaczy chodzi tu o ludzkie życie. Ile osób w tej chwili może być zagrożonych bezpośrednio? Jak w tej chwili to wygląda? O, o ilu osobach? Bo mówimy o kilkunastu, o kilku osobach. Jak, jak pan w tej chwili...
Proszę zapytać o to służby prasowe, przedsiębiorcy. W tej chwili my nadzorujemy prowadzoną akcję. Sztab akcji głównie w tej chwili skupia się na ocenie poziomu zagrożeń naturalnych w tym rejonie, żeby zapewnić jak najbardziej bezpieczne warunki do pracy ratownikom. Jeśli chodzi o kwestię tego rozliczania, to, to raczej proszę się do, do przedsiębiorcy zwrócić. Ja w tej chwili no, na to nie potrafię odpowiedzieć.
Ratownicy weszli już pod ziemię, tak? Pracują.
Ratownicy są cały czas pod ziemią, tak, tak. Część tych, co byli poszkodowani, zostali, zostali przez ratowników albo ewakuowani, albo wyszli o własnych siłach.
A czy możemy coś więcej o tej panującej atmosferze tam pod ziemią w tej chwili powiedzieć, o też zagrożeniu lub braku zagrożenia dla ratowników, oprócz takiego zagrożenia naturalnego wynikającego?
Na razie, na, na, na razie z, te, z tego, co mi wiadomo, z, jeśli chodzi o wentylację, zagrożenia aerologiczne są na akceptowalnym poziomie. Stan aktywności sejsmicznej też nie wskazuje w tej chwili, żeby się coś niepokojącego działo, ale podkreślam, to jest w tej chwili, a taka sytuacja może się zmienić.
Czyli sytuacja jest na tyle dynamiczna, że nie wiadomo, czy w efekcie tego wstrząsu...
To jest wszystko, to jest wszystko jeszcze na bardzo wczesnych etapach akcji, jest rozpoznawane, jest, jest analizowane, także no, na tak szczegółowe pytania w tej chwili to, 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 to nie mogę odpowiedzieć.
Panie dyrektorze, jaka w tej chwili sytuacja jest obecnie aktualna?
W tej chwili działania skupiają się na poszukiwaniu osób, które na razie uważamy, że są zaginione, bo nie zostały jeszcze rozliczone. Te rozliczenia będą
Nie chcę podawać, bo
Nie, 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 powiedziałem, że
Nie chcę kwoty podawać, także tej, tej wartości to proszę ode mnie nie wymagać.
A ilu jest hospitalizowanych?
Nie potrafię w tej chwili odpowiedzieć, proszę zapytać przedsiębiorców.
A z czego mogą wynikać te rozbieżności w liczbie górników, którzy pozostali, a którzy są na powierzchni albo są doprowadzeni?
Wiemy, wiemy, ile osób było w rejonie, ta, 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 ta wartość jest znana, natomiast część z pracowników po tym wstrząsie no po prostu uciekła, tak, ratowała siebie i w różne rejony Do różnych wyrobisk, w tym, w tym zagrożonym. Także oni się też jeszcze dopiero zgłaszają, są rozliczani, jest to dokumentowane, także to wszystko trwa.
Ale czy możemy mówić o jakimś epicentrum tego wstrząsu? Gdzie, w którym momencie tego wyrobiska, tego pokładu tam jest najniebezpieczniej?
Epicentrum wstrząsu jest zlokalizowane, to jest niedaleko miejsca, gdzie drąży, drążone jest wyrobisko przygotowawcze, przy czym na tej zmianie w trakcie, gdy doszło do wstrząsu, robót związanych z drążeniem nie prowadzono. Było to zmiana konserwacyjno-remontowa.
Mhm. Co tam się teraz na dole dzieje?
Ratownicy poszukują zaginionych.
Tyle zaginionych jest?